Dziewiętnasty dzień czerwca. Kwitną chabry i to chyba wszystko, co w okolicy kwitnie. Lipa jeszcze nie ruszyła. <clears throat> trzydzieści jeden stopni w cieniu. Ul przeliczeniowo czterdzieści ramek wielkopolskich. Trutnia wyrzuciły tam do góry. Trutnie są <laughs> pod daszkiem. Ogrzewanie w dalszym ciągu pracuje. I proszę popatrzeć, ile pszczół jest wentylujących. Trochę pszczół wyległo na zewnątrz, ale wentylujących to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i to wszystko. A w tym czasie w ulach niepodgrzewanych pszczoły wylegają na zewnątrz, tworzą brody. I dlaczego tak jest? Naprawdę nie potrafię wyjaśnić. Zaraz zobaczymy, jakie są temperatury w środku. czterdzieści jeden stopni jest przy grzałce. trzydzieści sześć przy cieniu. No i wyłączać absolutnie. Tu jest tylko trzydzieści pięć ramek, to jest ten ul inteligentny. Tutaj jest całe oprzyrządowanie do niego. W dwóch ulach mierzę temperaturę. Grzałki w dalszym ciągu chodzą. I proszę zobaczyć. Wylotek zwężony i zero pszczół wentylujących. Druga połowa czerwca, a trutnie są wyrzucane poza gniazdo. Być może, że to wynika z temperatury. W tej chwili zmalały prawie do zera, czekamy na lipę, ale może być też zapowiedź zmiany pogody na gorszą.
Kilka pszczół wentylujących w zwolnionym tempie.